Cześć widzowie, witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla was już trzecią część filmu z typami graczy w Valorancie. Oczywiście jeżeli nie oglądaliście dwóch poprzednich części, to zachęcam, aby nadrobić zaległości od razu, jak obejrzycie ten odcinek. Ja jeszcze dodam, że jeżeli wam się spodoba, to wiecie, co robić. Łapka w górę, komentarz oraz jak chcecie zostać ze mną na dłużej, to zachęcam do subskrypcji. Ja już nie przedłużam i miłego oglądania. Pierwszy typ gracza, jaki dzisiaj poznacie, to oczywiście osobnik, który jest codziennością na niższych rangach typu silver bądź gold. A mówimy tutaj o nubku. Osoba, która ma do siebie przypisane takie określenie, zazwyczaj słabo strzela, słabo się porusza i ogólnie średnio ogarnia to, co się dzieje dookoła niej. Komunikacja u takiej osoby może wyglądać w następujący sposób. Mówi ona po prostu one B, no i to tyle. Nie wiemy, czy chłop już wchodzi na site, czy on stoi i się patrzy. Zresztą nie tylko o enemy nic nie wiemy. Nasz kochany nubek zazwyczaj też nie mówi, co robi bądź co zamierza zrobić. Rzuca flesza, no to zazwyczaj wy też tym fleszem dostaniecie. No, taki to już urok tych słabszych graczy. K D Player to kolejny osobnik, który nie ułatwia wygrywania meczy, jeżeli trafi wam się w drużynie. Jego celem nie jest wygranie rundy, czy zaplantowanie, czy tam rozbrojenie spajka. W jego głowie krąży tylko jedna myśl, a mianowicie nie zginąć i zdobyć dużo killi. Podczas walki zdarzyć się może, że taki grajek was zbejtuje, abyście oczywiście umarli i on sobie zdobędzie killa i przy okazji to nie on się poświęci na refraga. Dodatkowo w sytuacji typu dwa na dwa czasami nie podejmie się odbijania B S A, ponieważ no po co? Najważniejsze oczywiście jest to, aby zaliczyć mało śmierci w meczu i porobić sobie exit fragi, tak aby zachować świetne statystyki. Jak już traficie na taką osobę, to ja naprawdę wam współczuję, bo wasza gierka będzie wyglądała po prostu strasznie i zapewne będziecie grali czterech na pięciu. Kolejny typ gracza nazwałem pewniaczkiem, ponieważ mam na myśli osobę, która nawet jeżeli ma dziewięć tysięcy na koncie, to nie kupi Vandala, Fantoma czy Operatora. Taka osoba kupi sobie Sheriffa lub Marshalla. Chłop jest tak pewny siebie, że cały mecz gra tymi dwoma broniami i nieraz doprowadzi do przegrania rundy, jeżeli akurat wtedy przegra klacza, ponieważ po prostu zmisował wszystkie pociski z Sheriffa. Niestety zazwyczaj też na samym starcie gry każdego on mutuje i robi sobie ogólnie co chce. U W Boy, czy tam U W Girl, czyli zapewne fani anime. Spotkać ich można zwykle na niższych rangach, a charakteryzują się oni tym, że często używają słowa U W, czy mówią jakimś ala słodkim głosem. Zazwyczaj inne osoby z drużyny są do nich nastawione sceptycznie, ponieważ według mnie, jeżeli ten U W Boy czy tam girl mówi to U W, czy gada jak jakieś czteroletnie japońskie dziecko, to odczuć można zażenowanie, czy ogólnie taki głęboki cringe. Na szczęście ja sobie siedzę w Ascendancie, jeszcze nie trafiłem takiej osoby w grze, lecz na YouTubie widziałem, co się dzieje, jak taka osoba się trafi, no i ogólnie to można podsumować słowami potężny cringe.
Ostatni typ gracza, jaki jest dość rzadkim zjawiskiem, nazywamy youtuberem bądź streamerem. Jak sama nazwa mówi, są to osoby, które tworzą content w grze i ogólnie są z nią jakoś tak po prostu kojarzone. Takie osoby często ukrywają sobie niki i oczywiście posiadają niesamowicie dużo skinów oraz rzadkich itemków, na przykład Riot Gun Buddy. Jeżeli zobaczycie tą przywieszkę, no to zapewne możecie się już domyślać, że ta osoba coś tworzy w internecie. Dodatkowo youtuberzy czasami łączą się z typem gracza pewniaczek, ponieważ mogą oni właśnie robić jakiś challenge, że losują bronie, czy grają po prostu jedną bronią. Lecz w tym przypadku raczej każdy youtuber się odzywa w grze i daje info enemy o tym, co robi, także ogólnie to jeszcze nie jest takie złe. Czasami zdarzy się też taki content creator, że on wam zaoferuje pięć dolarów na przykład za to, że zrobicie ace'a. Zresztą sami wiecie, jak to wygląda na YouTubie, każdy z was ogląda YouTube'a, no i wiecie, że takie sytuacje mają miejsce. No i to byłoby na tyle z tego materiału. Mam wielką nadzieję, że wam się spodobało. Nie wiem, czy kolejna część pojawi się na moim kanale, no ale zobaczymy. Jak się spodobało, to łapeczki w górę, komentarze mile widziane. No i jak chcecie zostać ze mną na dłużej, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zajrzyjcie na pozostałe części tego filmu, a mianowicie część pierwszą i drugą. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!